Czytając kiedyś komentarz do Ewangelii, natrafiłem na takie słowa, że Stary Testament powstał w przeciągu kilkunastu lat. Nowy Testament aż do pierwszego wieku naszej ery włącznie. Nowy Testament powstał w pierwszym wieku naszej ery i ogłosił go Jan Chrzciciel. Natomiast od dziesięciu, kilkudziesięciu lat człowiek pisze najnowszy testament. Chcielibyśmy podążać tą linią w naszej refleksji adwentowej. Jak to jest z tym Nowym, Starym Testamentem i Najnowszym Testamentem? Stary Testament ukazuje nam, ludziom, historię zbawienia, kolejnych przymierzy, które Pan Bóg zawierał z ludzkością od potopu, przez Abrahama, przez Mojżesza. I tam istotą, wydaje się, tego Testamentu Starego jest zachowywanie przymierza, jest wypełnienie prawa, jest co do joty wypełnić to, co znajduje się w Bożych przykazaniach. I tak prorocy nawoływali ludzi, aby byli wierni Panu Bogu, aby właśnie szli tą drogą sprawiedliwości, by móc doświadczać Bożej mocy. Czego też wyraz mamy w postawie i osobie i posłannictwie Jana Chrzciciela, który, jak słyszeliśmy w niedzielę, wzywał do prostowania dróg przed Panem Bogiem, do zasypywania tych dolin, do równania tych pagórków. Czyli aby przyszedł, aby mógł przyjść Pan Bóg ze swoją mocą, trzeba wyrównać te drogi, trzeba po prostu nawracać się. O tym posłannictwie Jana Chrzciciela dowiadujemy się ciągle właśnie na tych, na tym roratach, w liturgii słowa adwentowej. Nowy Testament to przede wszystkim dokonane zbawienie przez Jezusa Chrystusa. To nowa Ewangelia, dobra nowina, to nowe prawo, które ogłosił Pan Jezus, ale to przede wszystkim zbawienie nas, ludzi, na drzewie krzyża. I to, czego możemy powiedzieć, czego nie mieli właśnie prorocy Starego Testamentu, czego nie widział Jan Chrzciciel, prorok Izajasz, czego nie mogli doświadczyć, to nie mogli zobaczyć na pełnię miłości Chrystusa, Boga. Ta pełnia miłości wyraziła się właśnie w krzyżu.
I każdy chrześcijanin niejako może więcej wiedzieć o Panu Bogu, aniżeli każdy prorok Starego Testamentu, dlatego że patrząc na krzyż, widzimy, jak wielkiej rzeczy dokonał Pan Bóg. Zbawił nas. I zobaczmy, o ile w Starym Testamencie jakby istotą, tak przynajmniej sobie wyobrażali ludzie, że istotą tego przymierza jest moje zachowanie przymierza. Tak w Nowym Testamencie jakby istotą jest działanie Pana Boga, jest zbawienie Pana Boga. To nie człowiek zbawia się swoją mocą, nie człowiek osiąga sprawiedliwość, ale właśnie to Chrystus nas zbawia, to Bóg nas zbawia. Chociaż widzimy i w, w Starym Testamencie właśnie, że y, Stary Testament jest świadectwem działalności Pana Boga, ale człowiek jakby myślał, że to on przez swoje nawrócenie, przez swoją sprawiedliwość, przez swoje wypełnienie prawa, to on osiągnie zbawienie, to on zyska sobie przychylność Pana Boga. I kiedy przechodzimy teraz do tego najnowszego Testamentu, o co tutaj może chodzić? Chodzi o to, że człowiek tak już uwierzył w Pana Boga, że przecież Pan Bóg nie może potępić żadnego człowieka. Pan Bóg nie może wykluczyć żadnego człowieka. Pan Bóg nie może ukarać żadnego człowieka. Tak jest kochający, tak jest miłosierny, że mogę robić, co mi się podoba, że w zasadzie nie zabiegam o to zbawienie, nie zabiegam o przychylność Pana Boga, nie staram się zachowywać tych przykazań nowego prawa, prawa miłości. I tak człowiek właśnie uległ takiemu zarozumialstwu, że w zasadzie wystarczy, żebym miał jakąś tam mdłą wiarę, żeby wystarczy, że w jakiś sposób ufam jakiemuś Bogu, którego nie do końca poznałem i wszystko mogę robić, co mi się podoba. To, bracie i siostro, tak nie działa. To nie jest Nowy Testament, bo my zbawiamy się w oparciu o Pana Boga. I znów właśnie człowiek uległ takiemu myśleniu, że to ja znów y, mogę robić wszystko, co chcę, a Pan Bóg mnie zbawia bez mojego udziału. Tymczasem słyszeliśmy w Ewangelii, że Królestwo Boże doznaje gwałtu, ludzie gwałtowni, gwałtowni go zdobywają. Ci gorliwi, ci jak Jan Chrzciciel, ci jak Franciszek Święty, jak nasi patronowie, ci, którzy właśnie starali się o tą sprawiedliwość ze wszystkich sił, ufali Bogu, wierzyli, a jednocześnie czynili wszystko, Wszystko, co w ich mocy, aby się zbawić, aby pomóc zbawić też innym ludziom. A więc ufali Bogu, jakby to Bóg w stu procentach zbawiał i tak jest, ale czynili wszystko tak, jakby to wszystko ode mnie zależało. I dlatego to jest takie poprawne spojrzenie na naszą religijność, żebyśmy ciągle poznawali Pana Boga, ciągle odczytywali Jego wolę, poznawali dobrą nowinę i byli otwarci na Jego działanie. Bo pytanie właśnie, czy w tym zarozumialstwie Pan Bóg może odmówić mu człowiekowi zbawienia? Pan Bóg nie odmawia nikomu zbawienia, bo właśnie przyszedł z dobrą nowiną, że każdego chce zbawić. Jezus Chrystus zawarł to przymierze z ludzkością, już nie tylko z Izraelem, ale z każdym człowiekiem przez swoją mękę i krzyż. I właśnie my akcentujemy w tych roratach ten cud nad cudami, czyli Bóg przychodzi ze swoją mocą, ale człowiek niestety może z tej mocy nie skorzystać. Może się zamknąć na Pana Boga. I tutaj chcemy przejść właśnie w sposób płynny do dzisiejszego tematu. Mianowicie dzisiejszym tematem są, jest akt pokutny, który występuje na początku mszy świętej. Bardzo ważny akt pokutny, w którym po pierwsze przepraszam, po drugie przebaczam i żałuję wcześniej. Żałuję, przepraszam i przebaczam. Kiedy przychodzę właśnie do Pana Boga, chcę przeprosić Go za swoje grzechy. Przed tym aktem pokutnym, zanim powiedzieliśmy, spowiadam się Panu Bogu Wszechmogącemu, ksiądz robił taką chwilę ciszy, po to, aby człowiek sobie wzbudził ten akt żalu. Nie chodzi o to nawet, żeby przypominać sobie wszystkie grzechy, jakiekolwiek mam, ale tym aktem dobrej woli. Panie Boże, przebacz, zgrzeszyłem, y, otwieram się właśnie na działanie Pana Boga, na Jego moc, na Jego łaskę. Z drugiej strony przebaczam także, bo mając świadomość, że przychodzę do Pana Boga, muszę też y, mieć świadomość, że jestem pojednany z drugim człowiekiem, bo w tym akcie pokutnym prosimy także Pana Boga, Matkę Najświętszą, aniołów, bliźniego o modlitwę za mnie, żebym więcej do tych grzechów nie wrócił.
I tak właśnie ten akt pokutny zaczyna się: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. Pan Bóg, Pan Jezus mówił w Ewangelii, jeśli masz przyjść dar swój ofiarować, a wiesz, że brat twój ma przeciw, coś przeciwko tobie, jeśli zawiniłeś, jeśli się nie pojednałeś, to najpierw idź, pojednaj się z bratem, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Ten dar zostanie przyjęty i Pan Bóg udzieli ci swojej łaski. Nie możemy przychodzić do Pana Boga, nie pojednawszy się z drugim człowiekiem. Nie chodzi o to, żebyśmy teraz wychodzili z kościoła, poszli do naszego bliźniego, brata, siostry, mamy, taty i powiedzieli przepraszam, ale może uczynić to w najbliższym czasie, kiedy mam świadomość, że nie wszystko jest w porządku. Bracia i siostry, mamy wiele różnych tych aktów pokutnych. Ksiądz wybiera różne, jest trzy formy aktu pokutnego, ale także formą aktu pokutnego jest tak zwana aspersja, czyli poświęcenie, pokropienie wodą święconą. I tak jak akt pokutny gładzi grzechy powszednie, czyli lekkie, tak właśnie też aspersja gładzi grzechy powszednie lekkie, po to, abym był otwarty na Pana Boga, na Jego łaskę. Bo kiedy będę zamknięty przez właśnie grzech, przez złość, przez nienawiść, przez jakieś zarozumialstwo, nie doświadczę zbawiającej mocy Pana Boga, Jego łaski. To Bóg nas zbawia. Bóg okazuje nam swoje miłosierdzie pod warunkiem, że ja noszę w sobie tą dyspozycyjność, aby Bóg to wszystko, co jest we mnie złe, niedobre, zabrał i obdarzył mnie swoją łaską. Oczywiście z grzechem śmiertelnym, z grzechem ciężkim nie możemy przystąpić do Komunii Świętej, gdyż byłaby to Komunia Święta świętokradzka. Żadnego pożytku duchowego dla mnie, jeszcze większy grzech, dlatego że obrażam Pana Boga swoją postawą. A potem, właśnie, potem po tym akcie pokutnym, jak powiedziałem na początku mszy świętej, chcemy właśnie akcent postawić na Pana Boga. Chcemy wychwalać Jego dobroć i Jego miłość. On przychodzi, On dla nas się rodzi, aby nas zbawiać. Tą pieśń zaśpiewali aniołowie, właśnie zwiastując narodzenie Pana Jezusa. A potem, po, kiedy wychwalimy już Pana Boga w tym hymnie, Jest wezwanie kapłana do modlitwy, jest tak zwana kolekta. I także ksiądz mówi, módlmy się, następuje chwila ciszy, po to, abyśmy sobie uświadomili, w jakiej intencji chcę przeżywać tą Eucharystię, w jakiej intencji chcę przyjąć może Komunię Świętą, jakiej intencji chcę Panu Bogu ofiarować tą prośbę, intencję podziękowania czy przeproszenia. I potem ksiądz w tym, tej modlitwie, oracji zbiera te wszystkie nasze modlitwy i przedstawia je Panu Bogu. Stary Testament, Nowy Testament i najnowszy. W Starym Testamencie Pan Bóg zawarł przymierze z Izraelem. W Nowym Testamencie z całą ludzkością. A ktoś, a w tym komentarzu prze, przeczytałem, że to człowiek zawiera przymierze ze swoimi wyobrażeniami Pana Boga. Wyobrażenia nas nie zbawiają. To Bóg żyjący, prawdziwy, z mocą przychodzi, aby nas zbawić. I zostańmy tylko na tej Nowym Testamencie, na tym, że Bóg nas zbawia, Bóg działa, ale ja wszystko mogę, muszę czynić, aby doświadczyć tej mocy Pana Boga, aby być otwartym. Nie jestem człowiek, człowiekiem sprawiedliwym, nie osiągam swoje zbawienie na podstawie swoich starań, ale właśnie otwieram się, otwieram przestrzeń dla działania Pana Boga, dla Jego sakramentów, dla Jego łaski, dla Jego miłości. Amen.